Witaj, piękna.
Cześć, Ken!
Chodź do mnie, kochanie.
O, Ken!
Nie ty.
Wow! Auć! Jak to? Witaj, Ken!
Witaj, moja droga.
Co to ma znaczyć? <laughs>
Wybacz, Barbie, ale już cię nie kocham.
Jak mogłeś? Okrutny los! <laughs> Co ja zrobię bez niego? Huh? Co tam jest? Co ci się stało? Zostawił mnie dla wampirzycy!
Och, ty biedactwo!
Ale wiem, jak temu zaradzić! Ja też zostanę wampirzycą!
Okej, pomogę ci. Najpierw zdejmiemy welon i całą biżuterię. Bez obaw, nie na długo. Usunę ten twój stary makijaż. Delikatnie. Jeszcze tylko parę sekund. I już nie ma śladu makijażu. Jesteś jak nowa. Co tak zalatuje? Fuj, twoja sukienka! Zdejmujemy! A ty wskakuj do wanny. Kąpiel w mleku. Prawie jak Kleopatra. I jak ci się podoba? Kto nie lubi bąbelków, prawda? Już możesz wyjść. Wow, niesamowite! Nieskazitelna mleczno-biała skóra.
Hej, co się stało z mlekiem?
Co? Cześć! Fuj, ohyda! Bleh.
A, tu jest. Wreszcie mogę zjeść sobie płatki z mlekiem. Pychota.
A jedz sobie. Ciąg dalszy operacji wampirzyca. Blada cera jest. Następny krok to czarna sukienka. Co robisz? Dobry pomysł. Tylko od czego by tu zacząć? Aha, dzięki za podpowiedź. Zobaczmy, co tu mamy. Niestety same śmieci. Za to worek czarny i błyszczący. Dokładnie tego potrzebujemy. Wystarczy nieco przyciąć, aby uzyskać falisty rąbek. Właśnie tak. Teraz posmaruję klejem. Po samej krawędzi, w ten sposób. I wreszcie brokat, żeby naprawdę się błyszczało. Wow, już teraz wygląda świetnie. Idealnie na tobie leży.
Ale czegoś brakuje.
Zajrzyj do wampirzego magazynu mody.
No tak, czemu o tym nie pomyślałam?
No już, otwieraj! Welon!
Mhm. Tyle, że nie biały, a czarny. Zrobię ci taki sam. Nic prostszego. Śmiało, przymierz. Cudownie. A dla ozdoby? Diamenty, żeby było mega elegancko. Podoba mi się ten styl. Czuję, że... Ale mnie boli! A! Auć! Ojej, co ja narobiłam? Zniszczyłam ci włosy! Przepraszam, Barbie. Katastrofa! Przykro mi, ale muszę je ściąć. Obawiam się, że niewiele ci zostanie. Nie no, tak tego nie zostawię. Dostaniesz zupełnie nową fryzurę. Zaufaj mi, naprawię to. Cierpliwości. Jeszcze ostatni szew i gotowe. Burza czarnych włosów. Wow, wyglądasz przepięknie. A jak tam nóżki? No tak, jesteś całkiem bosa.
Stać!
O rety.
Bang, bang, bang! Mam cię!
O, znowu ty. Dawaj to.
A, nie ma mowy.
Ach, wymienię się na to.
Okej.
Ale frajer. Dzięki temu zaraz będziesz miała nowiutkie buciki. Wciskamy wkład do pistoletu. To prościutkie. Jeden po drugim. Dodam jeszcze kilka detali. Na przykład sznurowadła. Będzie super. Trochę to czasochłonne. Ale jaki efekt! Gotowa, żeby olśniewać. Niczym prawdziwa gwiazda. O, dziękuję, bardzo dziękuję. O, upominek? Ciekawe jaki. Pierścionek i to jakiś śliczny. Bardzo wytworny, nie sądzisz?
Ja też taki chcę!
Kto by nie chciał? Nie ma sprawy. Wezmę patyczek higieniczny, przetnę go na pół, kropelka kleju i na wierzchu gustowny klejnocik. Szybko poszło. Ostatni przegląd. Tak, wygląda idealnie. Przymierzmy go. Piękny pierścionek dla pięknej dziewczyny. Wow, wyglądasz jak prawdziwa wampirza panna młoda. O, jak w bajce.
Ken, czy bierzesz Barbie za żonę? Tak. Możesz teraz pocałować pannę młodą.
Hej! Wynocha! Ojej, co on ci zrobił? Zapomniałam o jednym drobiazgu. Panna młoda potrzebuje bukietu. Da się zrobić. Przede wszystkim kwiaty. Nie zajmie to długo. Finezyjne! Jestem z siebie dumna. Teraz trochę zielonego. Połączyć w całość. Bosko!
Użyj też tego!
Jasne, dzięki! Wystarczy ładnie zawinąć. Tak jest! Znakomicie! Proszę bardzo! To będzie najlepsze wampirze wesele w historii.
Chyba zasnęła. Moja kolej. Co my tu mamy? Takie żałosne ząbki. Prawdziwy wampir ma ostre kły. Pomogę ci. To się nada. Straszne.
Wow, ale masz kły! Dzięki!
Nie ma za co.
O, mam jeszcze jeden pomysł.
<laughs> Co?
Nie ruszaj się! Już!
Odbiło jej.
Ostatnia rzecz to krwisto-czerwone oczy. I ślad krwi na ustach. Teraz wyglądasz doskonale.
Tak! Jestem ci bardzo wdzięczna. Idę poszukać Kena.
Powodzenia, Barbie! Pa!
Hej, Ken! Tęskniłeś za mną?
Hmm? Ups, czy to ty, Barbie? O, a co za piękność.
Ach, znowu. Ach. Tak, to tutaj. Znacznie lepiej.
Super niania.
Uciekaj! A? O, w samą porę. Przepraszam za bałagan. Tom, to twoja niania.
<laughs> Nowa niania?
Powodzenia.
<laughs> Patrz na to!
Ach, po moim trupie. Dobrze, że jestem super szybka.
Co? Moje dzieło!
I znowu to samo.
Jak ona to robi? Co?
Dobra, skończyłam. Śmiało. Tego się nie spodziewałam.
Tak lepiej. Muszę się odprężyć. Plum, plum. Wycisnę je wszystkie. Wow, dobry jestem. Może zostanę kosmetologiem. <laughs> Ale miło. <laughs> Chcę jeszcze. <laughs> Wow. Eksplozja brokatu.
Co tu się dzieje? Wow! Błyszczę jak Edward.
<laughs> Wow.
Czas stop! O, zadziałało. O, prawie. Uratuję sytuację. Uwielbiałam zajęcia z szybkiego dmuchania balonów w Akademii Wampirów. Ha! Prawie gotowe. Wystarczy to zamknąć. Super! Umyjmy cię trochę. Start! Uff.
Zendaya?
O nie, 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 to twoja głupia niania.
Fakt, jest głupia.
Idź spać.
Nianiu!
Co się stało?
Tam jest potwór!
O, ile ty masz lat? To tylko drzewo.
Dziękuję, nianiu.
Słodkich snów. Huh? Jakaś impreza? Huh?
Jak ci się podoba?
Huh?
Uciekaj, nim cię dorwę.
Huh?
Idź stąd, Holland. Zendaya.
Nie waż się go tknąć! Dobra. Dobranoc, Tom.
Dzięki za nic.
Muszę spalić ten kostium.
Wszystkie oszczędności. Głupia niania. Tańce. Tak. Boom. I ain't worried about it.
Tom! Tom, wszystko w porządku?
Oh, I ain't worried about it. Oh, no, no. Da, da, da. I ain't worried about it right now. Da, da, da. Znam to. To Karma Taylor Swift. Karma is a cat.
Co ty robisz? Co to za bałagan?
Purring my laps 'cause it loves me.
Zwariowałeś?
O, co? Też chcesz posłuchać? <laughs>
O nie! Za głośno! Moje uszy! Dłużej nie wytrzymam!
Para... Co? Coś ty zrobiła?
Nie miałam wyjścia! Och.
Powiem mamie.
O, posłuchaj mnie. Spójrz mi w oczy. Słuchaj, niani.
Nigdy nie miałem radia.
Jesteś kotem.
Jestem... Miau.
O, było blisko. Ups.
Co się stało? Zwariuję przez nią.
Lustereczko, powiedz przecie. To nigdy nie działa. <laughs>
Nianiu.
Tom?
Chcę iść do parku.
Do parku? Sprawdźmy pogodę. Słonecznie.
Piękna pogoda. <laughs>
O nie!
Tak.
Nie, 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 nie. Słońce jest niebezpieczne. Musimy się przygotować.
Co?
Nałóż to.
Co? Ty tak na serio?
Jeszcze czapka.
Co? Nie, lubiłem ją. Będę pośmiewiskiem.
O, nie martw się. Będziemy razem w zespole. Chodź.
Nie chcę już wychodzić.
Czujesz się bezpiecznie?
<laughs> Fajny outfit!
A mój wróg! Chodź na huśtawkę.
O, wow! Gdzie mój parasol?
Udam, że jestem sam. Co?
Niech mnie ktoś pobuja. Nianiu! Nianiu!
Tu jestem. Może tym? Jeszcze trochę. Tak, tak, tak. Fajnie, co? Spróbuj.
Ekstra!
Coś z nią jest nie tak. Udowodnię to.
Leave me alone. I'm tired of the show. Don't follow me no more. I wanna be alone. I wanna feel free. I don't want you in my business. I wanna feel free. I don't want you in my business. Wanna feel free. I can handle. I wanna feel free. I don't want you in my business. Wanna feel free. I can handle this.
O, czysto.
Mam dowód! Mam cię! <laughs> Co? Gdzie ona jest? Jak to możliwe? Nic nie rozumiem. Kim ona jest? Nie dosięgam. Od tego są nianie. Dobra, Rachel, co ukrywasz? Jesteś super szybka. I zatrzymujesz czas. Myśl, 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 co jeszcze? Potrafi hipnotyzować. Jest też mega silna. Tyle mocy. Jest zimna. Jest niewidzialna i lewituje. To nie ma sensu. Przeskanuję to. Tak. Piu, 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 piu. Dalej, detektywie, rozwikłasz to. Mam dość. Dlaczego tak chodzę? Sprawdźmy, kim jesteś. Tak, dalej. Co? O, głupi komputer. Masz. Wampir? O nie. Nie jestem bezpieczny. Muszę to schować. Au, au. Czosnek. Do dzieła.
Przejrzałem cię. <laughs> No to czekamy. Wow, kryć się.
Ciekawe. Huh? O, co jest?
Nianiu?
Co? Sok pomidorowy?
Wiem, że go lubisz. Wiem, czym jesteś.
Serio?
Jesteś super szybka. Masz skórę zimną jak lód.
O czym ty mówisz?
Masz. <laughs> Wiedziałem. <laughs> Przyznaj się.
O, dobra, dobra, pomóż mi.
Gadaj.
Tak, jestem wampirem.
Czego tutaj szukasz?
Potrzebuję kasy, żeby odwiedzić rodzinę.
Rodzinę?
Tak, mam rodzinę. Widzisz? To moja mama.
Serio?
Strasznie tęsknię. Ty nie tęsknisz za swoją?
Co? Nie. O, mamusia... Dobra, tak. <laughs>
Nie mów nic mamie.
Nic nie powiem. Jeśli mnie czegoś nauczysz. <laughs>
Zgoda.
I was asking myself where I'm going, wasn't sure if I could find my way. See me wearing a crown, watch me glowing, look at me now, I made my day. I deserve the applause, yeah, girl, just because I'm the king of the world, it took me so long, yeah, I found the key. I'm the cool guy you heard, I want you to belong. Only to me, I show what I can be.
Swędzi. Muszę się wykąpać? Daj to. To ugryzienie wampira? Tak! Już to czuję.
Posmaruj się czymś na komary.
Co? Co? Okej.
Trochę tutaj. O, wypłata! Wow! Znów zobaczę rodzinę!
Co ja bez ciebie zrobię?
Co? Jesteś teraz silniejszy! Mam coś dla ciebie.
Wow! O, nic w niej nie ma.
Bo wszystko masz tutaj. Muszę lecieć.
Co za piękność!
Wszystkie oczy na mnie. Przepraszam.
Ej, wow.
Z drogi.
Mój napój!
To bolało. Ale jedno spojrzenie na tę boginię jest warte każdego siniaka.
O, ale z niego brzydal.
Nie zaszkodzi spróbować. No dobra. O rany, co robisz, wiecz? Trochę inaczej to sobie wyobrażałem. Jestem taki niezgrabny. Zbiorę resztki godności. Moje zęby wypadły od uderzenia.
Nie pójdę na randkę z jakimś wymoczkiem udającym wampira. Jesteś zwykłym frajerem.
Frajer? Muszę się przebrać. Co za dzień. Oba kły wyleciały. Taka strata. Hej, co to za magazyn? Świat wampirów? Gościu ma klatę. Chciałbym wyglądać tak jak on. Można pomarzyć, co? A gdyby tak... Sprawdźmy jedną rzecz. Tak jest. Wow. Tak wyglądam? Nic dziwnego, że dziewczyny mną gardzą. O rany. Tyle okropnych pryszczy. Naprawdę są okropne. Co by tu z nimi zrobić? Długopis. Najpierw wyjmę wkład. Mam nadzieję, że nie będzie bolało. Udało się. No proszę. Całkiem niezły pomysł miałem. <laughs> I już ostatni. Sporo się z niego wylało. Ups. Niedobrze. Ups. O niech to. Portret dziadka. Muszę go wyczyścić. Przepraszam, dziadku. Pozbędę się tego całego syfu. Tadam! Wow, wyglądam o wiele lepiej. Teraz muszę zrobić coś z włosami. Bo takich nie zostawię. Mam tu gdzieś żel? No czemu nie leci? Zasechł czy co? Zupełnie się zatkało. Nic z tego. Konieczne będą bardziej ekstremalne kroki. Raz, dwa, trzy. Jecha! Możesz, nie mówcie, że po raz drugi stało się to samo. A jednak. I to jeszcze gorzej. Dostało się temu obrazowi. Ale mówi się trudno. Do roboty. Ha, wielkie dzięki. Hurra! Na czym to ja skończyłem? No tak, włosy. Przyda im się trochę blasku. A czarny to mój ulubiony kolor. Tyle powinno wystarczyć. Dobrze, że zawsze mam przy sobie patyczek do mieszania. Trzeba porządnie wymieszać. Żel ma być bardzo gęsty.
Wszyscy będą zazdrościć mi tej fryzury. Teraz zobaczycie. Nałożę trochę na dłonie. Nakłada się bardzo ładnie. A wygląda jeszcze lepiej. Wow, wyglądam prawie jak ten facet z czasopisma. Tylko okulary nie pasują. Ogromna różnica. Rewelacja. Problem w tym, że bez okularów kiepsko widzę. Miałem gdzieś soczewki kontaktowe. Aha, tu są. Dar wzroku. Wow, widzę wszystko o wiele wyraźniej. Jakie to praktyczne. A? Coś mi utknęło między zębami. Muszę coś z tym zrobić. Zwykła nić dentystyczna powinna pomóc. To ostatni raz, kiedy jem sałatkę ze szpinakiem. O kurde, ale wielkie. Obrzydliwe. Co jeszcze tam utknęło? Nie. Nie. Skąd to się wzięło? Nie. Chwileczkę. Jeszcze coś? Nie pamiętam, żebym to jadł. Zaraz. To mój palec. To było moje śniadanie. Smakowita. Dobra, starczy tego jedzenia. I skąd tu tyle światła? Oślepia mnie. Au! Co się tu dzieje? Co to jest? Wow. Wygląda na diament. I to całkiem spory. Założę się, że mogę to jakoś wykorzystać. Prawie. Gotowe. Błyszczące kły. Wymiatają. Tyle, że nie pasują do tego stroju. W szafie jedynie kilka czarnych t-shirtów. Wybiorę się na zakupy. Tak.
Czy to... Oj tam.
Tyle kolorowych rzeczy do wyboru. Szukam czegoś wyjątkowo eleganckiego. Niech pomyślę. Może coś takiego? O! 100 dolców? A to? Powariowali z tymi cenami? Czy w ogóle mam gotówkę? No, kiepska sprawa, w kieszeniach tylko śmieci. No, nie mam przy sobie żadnych pieniędzy. Już wiem. Hej!
Dzień dobry.
Wezmę to wszystko.
Oczywiście, to będzie razem 155.
Jesteś pewna?
Wow! Pieniądze, proszę. Dziękuję.
Nie ma za co. Łatwizna. Wow, wszystko pasuje jak ulał. Nawet buty.